Graffiti z muru na Mariensztacie. Dziś specjalistyczna firma rozpoczęła czyszczenie zabytku, który został zdewastowany pod koniec stycznia. Informowaliśmy Państwa o tym w Kurierze. Wandale, używając barw klubowych Legii, napisali „Witamy w stolicy”. Sprawę wyjaśnia prokuratura.
Stolica żegna graffiti szpecące Mariensztat, choć dzięki rozpuszczalnikowi i pod naporem wody farba zdaje się schodzić łatwo, to doprowadzenie muru do stanu sprzed dewastacji może zająć kilka dni.
Nie możemy zastosować jakby takiego dużego ładunku chemicznego, żeby po prostu, e, jak my to mówimy, nie zmęczyć, prawda, materiału i nie powodować e, uszkodzeń na e, strukturze cegły. Dlatego też będzie to proces wieloetapowy.
Graffiti pojawiło się nocą z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego stycznia. Sprawą zajęła się policja. Do zakończenia jej działań muru nie można było wyczyścić, potrzeba była też zgoda konserwatora.
Po otrzymaniu zgody czekaliśmy na odpowiednią pogodę. Dzisiaj ona już umożliwia nam dokonanie takiego czyszczenia, więc przystępujemy do pracy.
O tym, że mural pojawił się na świeżo wyremontowanym zabytkowym murze, zaalarmowała w mediach społecznościowych miejska radna.
Takie działanie jest ogromną szkodą dla miasta. Moglibyśmy wszyscy w tym czasie robić rzeczy, które są bardzo potrzebne, a musimy się zajmować tym, żeby redukować szkody tworzone przez legijnych wandali.
Legia stanowczo odcina się od osób odpowiedzialnych za dewastację, jednak dokłada swoją cegiełkę.
Oby takie incydenty nigdy się nie zdarzały. My oczywiście rozmawiamy ze społecznością kibicowską, mimo że uważamy i nie mamy informacji, że to oni zostali posądzeni o te akty, ale nie ukrywamy, że będziemy edukować i promować czystość też.
A sprawą zniszczenia zabytku zajmuje się teraz prokuratura okręgowa w Warszawie.